Cześć! Teraz wiem, to nowy cykl krótkich filmów wyjaśniających w jak najbardziej uproszczony sposób różne zagadnienia związane z klimatem. Na początek powiem Wam, jaka jest różnica między klimatem a pogodą. Pewnie zauważyliście, że wystarczy, by przez kilka dni się ochłodziło, a już w sieci pojawiają się stwierdzenia w stylu: i gdzie te ocieplenie klimatu? Przecież jest zimno. Moi drodzy, zapamiętajcie, że pogoda jest stanem atmosfery w danym miejscu i czasie. Oznacza to, że jeśli wczoraj było zimno i padał deszcz, a dzisiaj jest ciepło i słonecznie, to zmieniła się pogoda. Jeśli oziębiło się i zaczął padać śnieg, czy też pojawiły się burze lub mgły, to też mówimy o pogodzie. Co więc nazywamy klimatem? Tak określamy ogół zjawisk pogodowych na danym obszarze w, określo- w okresie wieloletnim. Czyli na przykład, jeśli przez ostatnie piętnaście lat średnia temperatura się podwyższa, a przy tym jest coraz więcej gwałtownych zjawisk atmosferycznych, choćby huraganów, to mówimy, że zmienia się klimat. Wy również teraz wiecie, jaka jest różnica między pogodą a klimatem. A więc dajcie łapeczkę w górę i udostępnijcie ten film tym, którzy jeszcze tego nie wiedzą. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie zasubskrybujcie kanał. Do usłyszenia już wkrótce.